W dzisiejszym odcinku postanowiliśmy sprawdzić niesamowicie gorący temat, a mianowicie temat najtańszych monitorów.
Wybraliśmy 8 spośród tych do 500 zł i wszystkie mają odświeżanie na poziomie 100 Hz.
Który z nich okaże się najlepszy? Oglądajcie do końca, żeby się przekonać.
100 Hz to temat dzisiejszego odcinka, ponieważ właśnie te monitory zalały nam rynek.
No właśnie, 100 Hz, jak wiadomo, to więcej niż 60, więc już troszeczkę gamingiem bardziej zaawansowanym możemy się nacieszyć, a jednocześnie nacieszyć się też możemy niższą ceną.
Dokładnie tak i wszystkie te monitory przetestowaliśmy pod względem czasu reakcji matrycy, jak i jej kolorystyki. I cechą wspólną wszystkich 8 przetestowanych monitorów jest 24 cale przekątnej oraz właśnie 100 Hz odświeżania. No i cena do 500 zł.
Dobra Wojty, nie przedłużając, pierwszy model na stół.
Od Acera 350 zł za panel z rozdzielczością Full HD, czyli jak wszystkie dzisiaj przetestowane, i to jest oczywiście panel IPS.
No i następny model od razu leci do Ciebie.
Philips, który nie słynie z monitorów dla graczy, przynajmniej w tym budżecie, ale tutaj mamy również bardzo korzystną cenę poniżej 400 zł.
Czas na model numer 3.
LG już się troszeczkę bardziej ceni, mamy tu model dokładnie za 400 zł, też mamy 24 cale Full HD i też matrycę IPS. A, tutaj Philips był na VA.
Dobra, tu jakoś solidniej trochę.
Tak, no solidniej Xiaomi. No powiedzmy, mamy tutaj model, który też jest z matrycą IPS, jak większość pokazanych dzisiaj. No i tutaj mamy cenę już 450 zł, czyli trochę już bliżej tego naszego limitu.
Kolejny monitorek dla Ciebie, proszę bardzo.
Od MSI też 450 zł, mamy ponownie 24 cale, no generalnie też IPS, czyli tutaj się jak widzicie wiele nie zmienia.
Na tym się nawet jakaś graficzka znalazła.
No tu już mamy takie gamingowe troszkę wzornictwa i to jest od Iiyamy model często przez nas polecany. No i mamy tutaj też, jakby nie patrzeć, wyższą cenę, równo 500 zł, no bez złotóweczki.
Nie mam pojęcia, jak się to wszystko zmieści, bo to dopiero monitor numer 7, ale działaj.
Mamy Cooler Mastera, który kosztuje też około 490 zł. W sumie Jamka była chyba niecałe 500 zł. A tu mamy no już faktycznie 500 zł za Cooler Mastera, który jest też matryca VA, czyli no niekoniecznie do sportu, ale zobaczycie, jak będziemy przedstawiać wyniki. Ostatni model.
Dobra, i ten już jest maksymalnie gamingowy.
Tak, no nie da się ukryć, od Acera, ponownie wróciliśmy do Acera, tym razem za 500 zł model Nitro, czyli troszkę bardziej wyżej pozycjonowany Acer. No i w tym przypadku mamy znowu matrycę IPS, no ale na pełnym wypasie.
Dobra, to wszystko robi wrażenie, ale który z tych monitorów jest najlepszy? Przechodzimy do pierwszej konkurencji.
Kategoria pierwsza, ergonomia.
No i powiedzmy sobie od razu, w tej kategorii niestety orłów nie ma. Jeżeli chodzi o regulację, to mamy tylko góra-dół w każdym z monitorów. Nie ma niestety na boki, no jest naprawdę ubogo, no ale mamy też do czynienia z budżetową wersją monitorów, więc trudno się spodziewać cudów. Na plus na pewno Xiaomi za to, że ma płaską podstawę. No i tutaj możemy sobie na przykład położyć klawiaturkę, kubek, cokolwiek, oszczędzamy po prostu miejsce. Na ogromny minus Acer i G-Master za te nóżki, koszmarne nóżki, które u mnie na biurku się pojawiły i to bardzo przeszkadza w momencie, kiedy chcemy sobie klawiaturkę tutaj odłożyć. No, na plus ewentualnie u G-Mastera jeszcze to, że mamy taki delikatny cable management, jeżeli możemy to tak nazwać.
I ja myślę, że to Iyamę uratuje i w tym momencie nasz Xiaomi jako jedyny dostaje 3 punkty. Wszystkie pozostałe monitory za wyjątkiem Acera dostają po 2 punkty, a Acer no niestety ten Najbardziej gamingowy kończy z jednym punkcikiem. Kategoria druga, złącza.
No i zaczynam od zwycięzcy, a mianowicie Iyamy, za to, że posiada nie dość, że dwa nowoczesne złącza wideo, to jeszcze dodatkowo posiada hub USB. Tutaj naprawdę Iyama się wyróżnia. Oczywiście takie monitory jak MSI posiadają dwa nowoczesne złącza wideo, natomiast niestety na minus takie monitory jak Acer, które tych dwóch złączy nie posiadają. I tutaj ogromna szkoda, ponieważ jeżeli chcielibyśmy taki monitor wykorzystać jako drugi monitor w naszym komputerze, to bez dodatkowego złącza może to komplikować sprawę.
Dokładnie tak, a złącza HDMI nie wykorzystacie, żadna nowoczesna karta już takiego analogowego sygnału nie wspiera, także niestety monitory bez dwóch nowoczesnych złączy po jednym punkciku i ma zdecydowane zwycięstwo 3 punkciki, a cała reszta po 2 punkty.
Kategoria numer 3. Sterowanie monitorem.
Czyli coś naprawdę bardzo złożonego. Zobaczcie, mamy monitory, które można sterować joystickiem i przyciskami jednocześnie. Moje ulubione rozwiązanie, ponieważ nie tylko możemy łatwo przemieszczać się po menu, ale również niektóre opcje mamy szybko dostępne samymi przyciskami. Następnie mamy po prostu sam joysticzek. Bardzo wygodne, uniwersalne rozwiązanie, chciałbym to widzieć w każdym monitorze. I na końcu mamy sterowanie przyciskami. Coś, czego nienawidzę, nie wiadomo jak tym sterować, zawsze przypadkiem nacisnemy ten przycisk od wyłączania monitora, tragedia i za to dla mnie jest dyskwalifikacja tej kategorii, no nie możemy tego robić, więc no niestety te monitory, które tutaj macie, Acera oraz Cooler Mastera, dodatkowo jeszcze bym wyróżnił za to, że mamy tutaj funkcje gamingowe, na przykład celownik, który możemy na stałe aktywować na ekranie, w grach, których celownika nie ma, możemy sobie pomóc. Mamy też licznik FPS-ów, czyli tak naprawdę odświeżania, kiedy jest ono synchronizowane z FPS-ami, to też jest fajna rzecz. Dlatego te monitory dostają od nas po 3 punkciki. Natomiast z pozostałych monitorów chciałbym wyróżnić jeszcze te, które posiadają, podobnie jak Acer oraz Cooler Master, funkcję MBR. Ona się różnie nazywa w każdym monitorze, ale sprowadza się do obniżenia czasu reakcji w ruchu, obiektów w ruchu, czyli generalnie stroboskopowe podświetlenie. Tutaj wyjątkiem będzie monitor od MSI, który widzicie tutaj przede mną. On tą funkcję również posiada, ale całokształt tego sterowania, łącznie z tymi przyciskami, wypada tak mizernie, że po prostu nie jestem w stanie temu monitorowi dać w tej kategorii konkretnie dwóch punkcików i on razem z kilkoma pozostałymi ląduje z jednym punktem.
Prawdopodobnie najważniejsza kategoria, kategoria numer 4, czas reakcji.
Zgadza się, w monitorach dla graczy nie ma nic chyba bardziej istotnego niż właśnie czas reakcji i tutaj Was zaskoczę. Pomimo iż dwa z tych monitorów były na matrycy VA, to nie były one najwolniejsze. Natomiast te, które mamy przed sobą, Acera oraz Yamę, zdecydowanie wyróżniały się czasem reakcji na poziomie, uwaga, gray to gray 12 milisekund. Zaskoczeni, że dużo? To jest prawie tyle, ile potrzeba, żeby zmieścić się w okienku czasu 10 milisekund dla odświeżenia 100 Hz. Część reakcji, część transformacji wychodzi naprawdę poniżej tego okienka, do tego też postrzegalnie około 50% transformacji wychodzi w dobrym momencie, co oznacza, że zasmużenie na tych monitorach jest naprawdę małe. Z nieco gorszym wynikiem uplasowały się laptopy, tańszy model Acera, model od Xiaomi, Philips oraz Cooler Master. I tutaj ciekawostka, zarówno Philips, jak i Cooler Master, przypominam, że są właśnie matryca VA, a i tak zmieściły się z tym czasem reakcji Gray to Gray na poziomie około 14 milisekund.
Z kolei modele od MSI oraz, jeżeli sobie spojrzę w moje notatki, od LG wylądowały z czasem około 16 milisekund, co plasuje w okolicach matryc 60 Hz i zdecydowanie te panele będą smużyć. Podsumowując, widoczny przede mną Acer, ten droższy, oraz iiyamka G-Master zyskują zasłużone 3 punkty. Z kolei LG oraz MSI no niestety kończą naszą konkurencję numer 4 z jednym punktem. Wszystkie pozostałe 2 punkciki. Pora na kategorię piątą, Input Lag.
A wynosił on w niemal wszystkich monitorach tyle samo, czyli w okolicach 5 milisekund. Na wyróżnienie zasługuje iiyama, która zeszła delikatnie poniżej tego poziomu, natomiast na delikatne skarcenie zasługuje MSI i Cooler Master z dramatycznym input lagiem na poziomie około 18 milisekund, więc tutaj zdecydowanie po jednym punkcie iiyama 3 punkty, cała reszta 2. Kategoria numer 6, kolory.
Badania kolorymetrem były raczej jednoznaczne. Wszystkie te monitory są monitorami sRGB, czyli pokrywającymi standardową przestrzeń barw, co nie oznacza, że żaden z nich się nie wyróżnił, a wyróżnił się pozytywnie model od Acera, ten najtańszy zaznaczam, oferując nieco szersze pokrycie tego gamutu sRGB na poziomie około 115%. Dodatkowo miał też najlepsze odwzorowanie przestrzeni tych kolorów. Mówimy tu o delcie E poniżej albo w okolicach 1,5 wartości, czyli to jest generalnie próg, który już nie zauważycie różnicy nawet jak będziecie mieli obok siebie wzorzec. Natomiast cała reszta monitorów oscylowała w okolicach 2,5 wartości tego błędu. Negatywnie wyróżnił się Philips, oferując delta E na poziomie 3,5, czyli już zdecydowanie widoczny błąd odwzorowania, a także mniejszym pokryciem niż pełne sRGB. Mieliśmy tutaj tylko 93% pokrycia tego standardowego gamutu. Dlatego też Philips kończy konkurencję z jednym punkcikiem, Acer ten najtańszy z trzema, a cała reszta uczciwie z dwoma punktami. Przed nami ostatnia, siódma kategoria, podświetlenie.
No i zaczynamy od jasności. W tej najlepiej poradził sobie MSI, była to wartość około 400 nitów. Natomiast bardzo ważny jest również kontrast. Tutaj Cooler Master zdecydowanie poradził sobie najlepiej, trzykrotnie lepszy kontrast od pozostałych monitorów. Natomiast biorąc pod uwagę i jasność, i kontrast, na wyróżnienie zasługuje tutaj Acer.
Natomiast negatywnie zaskoczyły nas trzy monitory LG, Xiaomi oraz Philips, oferując w wszystkich ustawieniach, które zdążyłem przetestować, bardzo niski kontrast poniżej 500 do 1. W przypadku Xiaomi było to dosłownie 300 do 1, czyli praktycznie brak kontrastu. Także te monitory uzyskują u nas tylko jeden punkcik, natomiast te wspomniane przez Smartiego 3 punkciki.
Czas na krótkie podsumowanie i zaznaczmy sobie od razu, że wybrane przez nas monitory do 500 zł sugerujemy stosować do casual gamingu. I na tym się skupiamy przede wszystkim. Do rozwiązań e-sportowych raczej byśmy ich nie zastosowali, a więc ten casual gaming jest tutaj wyznacznikiem.
Jeżeli szukacie sprzętu do e-sportu, oczywiście zachęcamy Was do odwiedzenia naszego kanału dla gracza. Tam jest seria polecanych zestawów, w tym również monitorów właśnie kierowanych do e-sportu. A teraz zobaczmy, kto wygrał naszą konkurencję.
Moi drodzy, bezwzględne zwycięstwo należy się iiyamie, która uzyskała w naszych konkurencjach najwięcej punktów, natomiast Acer i Acer zyskali jedno to samo miejsce, miejsce numer 2.
Tak, ex aequo z punktacją 15 punktów na drugiej pozycji, ale to nie wszystko, ponieważ na wyniki spojrzeliśmy również przez pryzmat jakże to istotnej ceny w tym segmencie. I tutaj bardzo pozytywnie zaskoczył nasz Acer, ten najtańszy za 350 zł. W tym przypadku oferuje naprawdę wszystko, co można chcieć od monitora w tym niskim przedziale cenowym, a nawet nieco więcej. Nigdzie nie był tym najlepszym, może poza kolorami, ale wszędzie oferował naprawdę bardzo przyzwoite, no właśnie osiągi możliwości. Iiyama ląduje na drugim miejscu, czyli nadal na podium, bardzo dobry wynik, mimo dosyć wysokiej ceny, po prostu oferuje znaczący przeskok możliwości, zwłaszcza w przypadku gier, gdzie istotny jest czas reakcji, input lag. W tych kwestiach Iiyama zdecydowanie wiodła prowadzenie. Natomiast na trzecim miejscu, o dziwo, nadal na podium ląduje drugi Acer, ten droższy. No i w tym przypadku mamy bardziej stonowany wynik, ale nadal bardzo opłacalny monitor.
Moi drodzy, to jest koniec dzisiejszego testu monitorów. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał.
I dajcie znać w komentarzach, który monitor Wam się najbardziej podobał, a my się żegnamy. Trzymajcie się i
Cześć!